Witajcie kochani. Chciałem w tym filmiku pokazać Wam zalety i łatwość pracy na konfiguratorze drzwi przesuwnych firmy GTV. Pierwsze, co musimy zrobić oczywiście, musimy się zarejestrować na stronie konfiguratora. Standardowa procedura, mail, imię, nazwisko, dostaniecie wtedy link zwrotny i już później możecie zacząć pracę z konfiguratorem. Wejdziemy na stronę startową i tutaj mamy zaprojektuj szafę, zaprojektuj drzwi przejściowe. Dodatkowo najnowszy katalog techniczny, jak i instrukcja obsługi całego konfiguratora. Ja będę chciał z Wami krok po kroku zaprojektować szafę z drzwiami przesuwnymi i pokazać Wam wszystkie możliwości konfiguratora. Wchodzimy, zaprojektuj szafę. Po kliknięciu ikonki zaprojektuj szafę przechodzimy na kolejną stronę, gdzie mamy wszystkie systemy drzwi przesuwnych firmy GTV dostępne na rynku. Numer 1. System bezramowy 18 mm, charakteryzujący się tym, że nie trzeba skręcać profili aluminiowych. To jest dla osób, które chcą widzieć jak najmniej aluminium, czyli mamy tylko i wyłącznie widoczną rączkę. System ramowy 18 na 4 mm. Jest to system pozwalający nam połączyć w skrzydle zarówno płytę, jak i na przykład lustro lub szkło. Kolejnym systemem jest system ramowy 10 na 4 mm, który nie dość, że drzwi są lekkie, dodatkowo pozwala nam również połączyć płytę 10 mm z lustrem lub szkłem 4 mm. Kolejnym systemem jest system ramowy Flatline. Czym się charakteryzuje ten system? Łączy nam zalety systemu bezramowego, gdzie mamy mało aluminium, z lekkością systemu ramowego 10,4. Przejdźmy dalej. System bezramowy 12 plus 4. Jest to system, który pozwala nam zrobić drzwi, na przykład lustro naklejone na płytę. Idźmy dalej. System bezramowy Mito. To system, który nie wymaga frezowania na wózki, a dzięki temu systemowi możemy zrobić pełnowymiarową szafę, ale również zrobimy komodę pod telewizor, zrobimy mały pawlacz przesuwny. Idealnie nadaje się właśnie do tego typu rozwiązań. I na koniec system Overline z górnym torem jezdnym. Nie widać żadnych prowadnic, można zrobić front z płyty 16, 18 mm, jak i lakierowany MDF. My krok po kroku przejdziemy do budowy szafy naszej. Zrobimy to w systemie ramowym 18 plus 4. Klikamy sobie tą ikonkę. Od razu nam się rzuca w oko rysunek wstępny tutaj zaprojektowanej szafy. O tyle fajna rzecz, że możemy sobie obracać tym naszym projektem w każdą stronę, żeby zobaczyć, jak ta szafa będzie wyglądała. Po prawej stronie znajduje się miejsce na wpisywanie wszystkich potrzebnych nam wymiarów. Zróbmy to w ten sposób. Ustawmy sobie naszą szafę na 2800, to jest wysokość, czyli maksymalna wysokość płyty laminowanej. Szerokość szafy 2200 i co się wydarzyło? Na rysunku naszej szafy pojawiła nam się ikonka, która informuje nas, że przy tej szerokości i tej wysokości frontów, jeżeli zrobimy 4 sztuki drzwi, drzwi będą niestabilne. Co robimy wtedy, moi drodzy? Wtedy przechodzimy sobie do konfiguracji i zmieniamy liczbę skrzydeł. Zróbmy 3 skrzydła. Ważna informacja jest taka, że kalkulator już na wstępie, gdzie podaliśmy wymiary, podpowiada nam, że robimy coś niezgodnie ze sztuką i nie będzie to funkcjonowało. Jest to duże ułatwienie dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę ze stolarstwem, a nie dla takich starych wyk jak ja. Zmieniliśmy. Już jest wszystko poprawnie. Przy 3 skrzydłach tej szerokości i tej wysokości szafa będzie pracowała w odpowiedni sposób. Wracamy do ustawienia naszych wymiarów. Na dole mamy informację wysokość cokołu, czyli tu już też sobie możemy od razu ustalić, czy będzie ten cokół miał 5 cm, 10, 15, czy też będzie tor bezpośrednio przykręcony do podłogi i do sufitu. Ja ustawię cokół 10 cm, bo powiedzmy, że klient ma z boku listwy przypodłogowe i chciał, żeby szafa była od końca do końca. 10 cm. Pyk. Po wpisaniu wszystkich wymiarów przechodzimy w ikonę konfiguracja. I tutaj od razu wyświetla nam się liczba skrzydeł drzwi. My musieliśmy to zmienić już na samym początku, bo chciałem Wam pokazać, jak wyskakuje błąd na tym konfiguratorze, więc mamy w tej chwili zmienione na 3, ale po rozwinięciu wszystkiego mamy 4 skrzydła, 3 skrzydła, 2 skrzydła, w zależności od tego, jaką szafę robimy. My już wybraliśmy, mamy 3 skrzydła. Dalej wybór rączek. Rozwijamy, mamy wszystkie dostępne rączki do tego systemu. Ja wybiorę sobie rączkę Nero, klikamy. Jest już wszystko uwzględnione. Dalej akcesoria dodatkowe. Szczotka odbojowa, warto żeby była. Szczotka przeciwkurzowa, warto żeby była. Spowalniacz do drzwi do 50 kg, jak najbardziej zaznaczamy. Po co to robimy? Po to, że później po wydrukowaniu całości będziemy mieli listę zakupową i będziemy wiedzieli dokładnie, czego potrzebujemy do całości wykonania tych drzwi. Przejdźmy dalej. Szafa nie musi być nudna. To nie musi być tylko płyta lub też tylko samo lustro lub szkło. Przechodzimy do konfiguracji skrzydeł. Skrzydło numer 2, środkowe tak zwane. Ciach, wybieramy i tutaj mamy do wyboru szkło lub płytę. Jeżeli zmienimy sobie to na szkło, automatycznie na rysunku naszej szafy dokona się ta zmiana. Możemy sobie znowu przesunąć tą szafę, obejrzeć z każdej strony, jak to wygląda, jak też możemy zrobić wypełnienia, czyli połączyć różnego rodzaju materiały. Możemy zrobić połowę w lustrze, połowę w szkle, połowę w płycie. Wystarczy, że wpiszemy sobie ilość wypełnień, które chcemy na danym skrzydle wykonać. No i ciach, i mamy to zrobione. Przejdźmy do koloru. I tutaj możemy tak, wybrać kolor korpusu, Wybrać kolor drzwi z płyty, które mamy tutaj, czyli drzwi pierwsze i drzwi trzecie, kolor rączki, kolor szczotki, tory i ramiaki. Wszystko to możemy sobie tu zaznaczyć, automatycznie zmieni nam się to wszystko na wizualizacji. Zmienię sobie płytę 1 z 1, no powiedzmy na jasno-szarą. No. Niech zobaczmy, jak to wygląda. Ciach, zmieniło. Wszystko jest zmienione. Tak naprawdę zakończyliśmy tutaj proces projektowania naszej szafy. Wciskamy w tej chwili podsumowanie i tutaj wyświetlają nam się dwie ikonki. Pierwsza, gdzie kupić. Fajna rzecz, bo po wciśnięciu tej ikony wyświetla nam się mapa naszego kraju i miejsca, gdzie możemy dokonać zakupów. Dosyć wygodne. No i rzecz najważniejsza, która naprawdę ułatwi Wam pracę jeszcze bardziej. Nie musicie tego wyliczać, ale nie musicie tego też przepisywać. Wystarczy, że naciśnięcie ikonkę drukuj. Nie dość, że konfigurator po wpisaniu naszych wymiarów nam policzył, pokazał, jak będzie ta szafa wyglądała, to jeszcze nam wszystko w tej chwili wydrukuje. I gotowe. Kilka kartek. Numer 1. Lista zakupów. Czyż to nie ułatwi nam pracy? Jedziemy do wybranej hurtowni, wszystko z listy, wiemy, że mamy kupione. Konfigurator nam już to podpowiedział. Nie musimy nad tym się zastanawiać. Rozkrój płyty, jak dociąć płytę, jak dociąć rączki, jak przyciąć tor. Wszystko gotowe. Jeśli wybraliśmy szkło lub lustro, pan szklarz też ma swoją karteczkę. Wystarczy, że to zawieziecie i zostanie docięte według tego, co policzył nam konfigurator. Naprawdę on ułatwia nam pracę. Mimo tego, że mam tyle lat doświadczenia, sprawiło mi naprawdę frajdę policzenie w taki sposób sobie całych drzwi do szafy dla klienta. Naprawdę polecam.